Cześć, dzisiaj zajmiemy się ciekawym zjawiskiem, jakim jest dyfrakcja na szczelinie. I przejdziemy od razu na początku do definicji dyfrakcji. Dyfrakcja to zjawisko fizyczne polegające na ugięciu fali na przeszkodach. Na przeszkodach, czyli możemy to, możemy to opisać w ten sposób, że jest to na przykład, na przykład jakiś, jakaś wypustka, albo jest to przeszkoda na linii światła, lub na przykład otwór. Otwór i dlatego tutaj będziemy mówić o dyfrakcji na szczelinie, bo będziemy się zajmować dyfrakcją właśnie światła, które przechodzi przez otwór. I ten otwór powinien być o rozmiarach porównywalnych do długości fali, która będzie, się, będzie przechodziła przez owy otwór. W przypadku szczeliny dyfrakcja prowadzi do, do, do ugięcia fali świetlnej i to z kolei powoduje powstanie charakterystycznego obrazu dyfrakcyjnego na ekranie. Czyli to, co wa- ważne, żeby zapamiętać, to dyfrakcja to przechodzenie przez przechodzenie danej fali przez, przez otwór lub jakąś przeszkodę, co powoduje jej ugięcie i prowadzi to do, do powstania charakterystycznego obrazu dyfrakcyjnego na ekranie. Ok, teraz tak, jeżeli chodzi o sam otwór, czyli szczelinę, to możemy też ją zdefiniować, czyli definiujemy ją w sposób następujący, że jest to wąska przerwa w przesłonie, której szerokość, ja będę ją nazywał duże D, zwykle się nazywają małe d, jest generalnie kluczowym parametrem w analizie dyfrakcji. Wymiary szczeliny muszą być porównywalne z długością fali, aby efekt dyfrakcji był, był no, bardzo wyraźny. Jednostka szczeliny to oczywiście metr. Jeżeli chodzi o, o, o to, jaka to jest wielkość, no to oczywiście jest to wielkość skalarna. I mamy jeszcze, skoro mamy już szczelinę zdefiniowaną i wiemy, co to jest dyfrakcja, to pozostaje nam jeszcze zdefiniowanie długości fali, czyli lambda. Ona już była definiowana, pokrótce przypomnę, że, że jest to odległość pomiędzy kolejnymi grzbietami fali sinusoidalnej. Dla światła jest to po prostu odległość, jaką światło pokonuje w czasie jednego pełnego cyklu oscylacji. Jednostka to także metr i oczywiście jest to także, także skalar.
Jeżeli chodzi o matematyczny opis, czyli punkt drugi dyfrakcji na szczelinie, to tutaj mamy, mamy taki ciekawy wzór i ten wzór, tutaj mówimy o tym, tutaj musimy, musimy go po prostu zapamiętać. Musimy go po prostu zapamiętać, jest to bardzo ważny, ważny wzór i ten wzór brzmi następująco, że to jest d sinus kąta, w tym przypadku theta równa się m razy, razy lambda. D to jest szerokość szczeliny. Oczywiście dopiszemy, że to jest, to są metry, kąt ugięcia i tutaj ważne, to jest w radianach, mierzone w radianach, czyli to jest sinus kąta ugięcia równa się m, czyli rząd maksimum. Maksimum, czyli to jest liczba rzędów, które maksimów, które powstają na ekranie. Zaraz wyjaśnię to, na, specjalnie po to dołączyłem ten, ten rysunek po prawej stronie, żeby to za chwilę wyjaśnić. <clears throat> To m może przyjmować wartości całkowite, czyli m może być na przykład równe zero, czy też m może być równe plus minus jeden, może być równe plus minus dwa i tak dalej. I mamy jeszcze lambda, czyli lambda, czyli długość, długość fali, oczywiście mierzona jest w metrach. I teraz tak, jak wygląda, jak wygląda, a jeszcze o jednej rzeczy powiem, że maksima ugięcia występują dla m równych tam plus minus jeden, plus minus dwa. Natomiast, natomiast minimum centralne, minimum centralne występuje dla takiej sytuacji, czyli minimum centralne, minimum centralne występuje dla takiej sytuacji, gdzie d sinus theta jest równe lambda. Okay? To warto, warto, warto zapamiętać. I teraz tak, mamy tutaj, przejdźmy sobie do omówienia tego rysunku. Ja oczywiście, jak, jak to opis samego doświadczenia, może, może od razu opiszemy to doświadczenie, po prostu tylko nazwę te elementy. Tutaj zakładamy, że wchodzi jakaś, wchodzi jakaś fala o długości lambda. Tutaj mamy tą szczelinę o długości d, tu podkreślę, szczelinę pomiędzy jakąś przeszkodą i obserwujemy tutaj właśnie zjawisko dyfrakcji, przez co te, ten, te, ta fala, można powiedzieć, No, rozszczepia się, no to jest, to jest złe słowo, natomiast jest to, jest to zjawisko dyfrakcji, czyli które powoduje, że na ekranie, który mamy tutaj, to jest ekran, może przedłużę sobie, o, to jest cały ekran, obserwujemy takie właśnie, takie właśnie zmiany natężenia tej, tej fali. Czyli widzimy, że, że maksymalne, maksymalne natężenie jest właśnie w tym miejscu, czyli, czyli, tak jakby, czyli jest bez, bez ugięcia dyfrakcyjnego i to mamy tutaj tą odległość, wysokość. No i tutaj obserwujemy, to jest maksimum, maksimum. Tutaj mamy pierwsze minimum i tutaj mamy kolejne maksimum, tak? Dobra. I tutaj widzimy, że, że ten, ten kąt ugięcia to mamy dla tego minimum, to będziemy mieli właśnie ten, dla kolejnego minimum będziemy mieli właśnie ten, a tutaj widzimy, że jest to tak natężenie światła, światła na, na ekranie. I teraz tak, jak, jak możemy zaobserwować dyfrakcję? Czyli taki opis, opis dyfrakcji na szczelinie, można powiedzieć, że to też jest opis doświadczenia, czyli co, co jest nam potrzebne? Potrzebne jest nam oczywiście źródło światła monochromatycznego, jak monochromatycznego, to oczywiście laserowego, o jakiejś zadanej długości lambda. Warto, żebyśmy wiedzieli, jaka jest ta lambda, żeby łatwo nam było to, to obliczać. Potrzebujemy przesłonę z regulowaną szerokością szczeliny, czyli tak, żeby, żeby można było tą szczelinę dopasowywać do, do długości fali. Ekran do rejestracji obrazu dyfrakcyjnego, czyli ten ekran, na którym będziemy, będziemy widzieć te, te prążki dyfrakcyjne. Przyrząd pomiarowy, na przykład mikrometr, po to, żebyśmy mogli tą, dokładnie zmierzyć tą D, tą szczelinę. Mikrometrem będzie to najlepiej, bo wszystkie inne przyrządy, takie jak linijka, no, są średnio dobrym pomysłem, bo, bo ich, ich błąd jest zbyt duży, a tutaj jest bardzo ważna wartość dokładna z bardzo dużym przybliżeniem, nie przybliżeniem, dokładnością. Przebieg doświadczenia, czyli ustawiamy szczelinę na drodze wiązki, tak, czyli tutaj mamy wiązkę, ustawiamy, tą, ustawiamy szczelinę na jej drodze i następnie zmieniamy szerokość szczeliny, to D, i obserwujemy obraz dyfrakcyjny na, na ekranie. Mierzymy odległość pomiędzy prążkami na ekranie oraz kąt ugięcia, bo to możemy sobie zmierzyć. I powtarzamy to doświadczenie dla różnych długości fali oraz szerokości szczeliny. Dzięki temu uzyskujemy pewne, pewne informacje, które są kluczowe, że przy wąskiej szczelinie, gdy Gdy ta szerokość szczeliny D jest mniej więcej równa lambda, czyli długości fali, obraz dyfrakcyjny jest szeroki, z wyraźnymi centra, centralnymi maksimami, tak? Natomiast przy, przy szerokiej szczelinie, gdy to D jest wielokrotnie większe niż lambda, to dyfrakcja jest mniej widoczna, czyli centralny maksimum jest wyższe. I to, to, musimy, to musimy zapamiętać, ok? Czyli przy wąskiej szczelinie, gdzie D jest mniej więcej równe lambda, obraz dyfrakcyjny jest szeroki, z wyraźnym centralnym maksimum. Przy szerokiej szczelinie, gdy D jest większe, dużo większe od długości fali, dyfrakcja jest mniej widoczna i centralne maksimum jest węższe. I, i tak można, można, można to opisać. To wszystko widać na tym, na tym rysunku. Ok, mamy jeszcze oczywiście zależność jakościową pomiędzy szerokością szczeliny a dyfrakcją. No i gdy szerokość szczeliny, szczeliny jest znacznie większa od długości fali, to dyfrakcja jest niewielka. Centralne maksimum jest wąskie, a prążki boczne są, są słabo widoczne. Gdy szerokość szczeliny do D jest porównywalna do długości fali lambda, to dyfrakcja staje się wyraźna. Dyfrakcja staje się wyraźna, a centralne maksimum jest szerokie i prążki boczne są dobrze zdefiniowane. Natomiast ostatni przypadek, gdy szerokość szczeliny D jest mniejsza od długości fali lambda, to dyfrakcja rozchodzi się niemal równomiernie we wszystkich kierunkach. I te trzy przypadki, te trzy przypadki opisu jakościowego związanego z szerokością szczeliny i dyfrakcją warto jest, warto jest wiedzieć. Czyli jeżeli mielibyśmy, mielibyśmy fizycznie opisać, już wiedząc i znając te informacje, o których wcześniej podałem, no to dyfrakcja na szczelinie wynika de facto z interferencji fal ugiętych na krawędziach szczeliny. Gdy fale spotykają się na ekranie, powstają obszary wzmocnienia, które nazywamy maksimami, i wygaszenia fali, które nazywamy minimami. Szerokość prążków i ich rozmieszczenie oczywiście zależy od powiązania czy relacji pomiędzy szerokością szczeliny a długością fali, czyli pomiędzy D a, a lambda. I to jest taki opis fizyczny zjawiska dyfrakcji, który, który należy wiedzieć, rozumieć i najlepiej, najlepiej zapamiętać. I teraz mamy, mamy dyfrakcję na szczelinie i, py i pytania, jakie, jakie możemy sobie postawić.
Ok, no to takie pierwsze, chyba podstawowe, to jak zmienia się obraz dyfrakcyjny, gdy zwiększamy szerokość szczeliny, czyli co się stanie, jak to D, D powiększymy. To oczywiście centralne maksimum staje się węższe, a prążki boczne mniej wyraźne. Kolejne pytanie, dlaczego centralne maksimum jest najsilniejsze w, w obrazie dyfrakcyjnym? No to też jest jakby powiązane z, z falą. Większość fal po prostu interferuje konstruktywnie w kierunku prostopadłym do szczeliny, tworząc silne centra, centralne maksimum. Taka jest odpowiedź na, na to pytanie. Cóż można by, by było jeszcze tutaj powiedzieć? O, co się stanie na przykład, jak użyjemy światła o różnych długościach fal? Co w takiej, co w takiej sytuacji się stanie? No to tutaj powracając gdzieś do wiedzy, którą już posiedliśmy z poprzednich lekcji, czy też ze szkoły, ze szkoły średniej, możemy, możemy zauważyć, że dłuższe fale powodują większe rozproszenie prążków dyfrakcyjnych, podczas gdy krótsze fale tworzą bardziej skupiony obraz. Ok. Czy dyfrakcja występuje dla fal dźwiękowych? Takie pytanie dość też oczywiste. No tak, oczywiście. Dyfrakcja jest zjawiskiem uniwersalnym i zachodzi dla każdej fali, w tym oczywiście także dla, dla, dla fali dźwiękowej. Co, albo jeszcze takie pytanie, co wpływa, co jest przyczyną intensywności prążków bocznych, czyli tych poza, poza, poza tym, tym pierwszym, czyli tym, tymi dalszymi, tak, prążkami. No to oczywiście intensywność prążków bocznych zależy od rozkładu amplitudy fal ugiętych na szczelinie i to jest, to jest, to jest wynik i to jest odpowiedź. Jak wpływało? To jest bardzo ciekawe pytanie. Jak wpływa kształt szczeliny na obraz dyfrakcyjny? I tutaj to warto też mieć z tyłu głowy, czy też zapamiętać, że kształt szczeliny, czyli na przykład, nie wiem, może to być szczelina prostokątna, może to być szczelina kołowa, wpływa na rozkład intensywności i układ prążków zgodnie z tak zwaną transformacją Fouriera kształtu przesłony. I to już dość grubo wykracza poza, poza szkołę średnią. Natomiast jeżeli ktoś będzie zainteresowany tą zależnością, to, to, to bardzo proszę o, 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 o informację w, w komentarzu, bądź też, bądź też kontakt, jeżeli ktoś będzie zainteresowany tym, tym tematem.
Cóż jeszcze? Ale to jest bardzo ważne, bo, bo różne, różny kształt szczeliny to, to jednak różna, różna intensywność. Ok, jak zwiększyć rozdzielczość obrazu dyfrakcyjnego? To jest też bardzo ciekawe pytanie. E, oczywiście zwiększenie rozdzielczości obrazu dyfrakcyjnego jest powiązane z tym, że, że jeżeli zmniejszymy szerokość szczeliny lub zastosujemy światło o krótszej długości fali, to uzyskamy większą rozdzielczość obrazu dyfrakcyjnego. Um, Co się dzieje z obrazem dyfrakcyjnym, gdy D jest dużo, dużo mniejsze od lambdy? E, czyli szerokość szczeliny jest dużo, dużo mniejsza od długości fali. E, czyli dla takiej sytuacji szczelina staje się źródłem punktowym i światło rozchodzi się równomiernie. Dlatego też obraz dyfrakcyjny w takiej sytuacji zanika. To musimy też, to musimy też pamiętać, ja może to zapiszę, bo to jest, to jest ważne, czy jeżeli D jest dużo, dużo mniejsze od lambdy, to obraz dyfrakcyjny frakcyjny zanika. Dobrze. O, jeszcze takie, takie już bardziej techniczne, zadaniowe pytanie to jak obliczyć szerokość prążków dyfrakcyjnych? No, tutaj z pomocą przyjdzie nam taki wzór, ja może to może oznaczę tą, tą odległość pomiędzy prążkami, W to będzie odległość pomiędzy prążkami, odległość pomiędzy prążkami i to W to jest M lambda razy jakiś tam L, możemy to L duże nazwać, przez D. I teraz tak, no M wiemy już co to jest, tak, no bo tutaj mamy to w tym wzorze, tutaj, czyli rząd, jest to rząd maksimum. Lambda to jest długość fali oczywiście w metrach, D tutaj to mamy szerokość szczeliny też w metrach, a co to jest w takim razie L? To odległość pomiędzy szczeliną a ekranem, tak? Odległość pomiędzy szczeliną i ekranem. Czyli w tym przypadku, jeżeli mielibyśmy tutaj na tym rysunku sobie narysować, to L będzie właśnie tutaj. Czyli pomiędzy szczeliną a ekranem będziemy mieli odległość, odległość L. To jest też ważny wzór, warto go zapamiętać, tak żeby móc go od razu, od razu stosować. Dobra, i to tak myślę, że wyczerpuje taki podstawowy temat na, na temat, temat na temat. To wyczerpuje, wyczerpuje obszar związany z tematem dyfrakcji na szczelinie w takiej podstawowej formie. Jeżeli ktoś będzie chciał uzyskać więcej informacji, to zapraszam do kontaktu w komentarzu. Jeżeli ktoś chciałby się bezpośrednio ze mną skontaktować, to też, to też śmiało polecam. I, i dzięki serdeczne i do usłyszenia przy następnej, na następnej lekcji. Dzięki i cześć.